Cześć, dzień dobry. Dzisiaj energia i dynamika czasoprzestrzeni. Nie będę wchodził jakoś mocno w szczegół, bo on jest, on jest dość rozbudowany. Natomiast mam nadzieję, że opowiem o ogólnych aspektach tego obszaru. Czy czasoprzestrzeń ma energię? Takie można postawić sobie na samym początku pytanie. Musimy wiedzieć, że w takim codziennym życiu energia to coś w sumie bardzo namacalnego. Namacalnego mówię tutaj o tym, że można powiedzieć, że samochód jadący ma energię, to jest energia kinetyczna. Mamy energię cieplną na przykład czajnika, czy na przykład energię chemiczną, która jest zawarta w jedzeniu. Natomiast w ogólnej teorii względności mówimy o energii w znacznie bardziej ogólnym sensie. Czyli tutaj energia nie tylko jest w przedmiotach, ona może także kształtować przestrzeń i czas. I tak się właśnie dzieje. Generalnie można to sobie wyobrazić tak, że cały nasz wszechświat to takie ogromne, elastyczne, elastyczne prześcieradło. No, na to prześcieradło kładziemy różne przedmioty, planety, gwiazdy, cząstki światła. No i każdy z nich ma jakąś energię i pęd. I to jest ten rozkład generalnie energii, który wygląda i decyduje o tym, jak zakrzywi się właśnie to prześcieradło, czyli ta nasza czasoprzestrzeń. I czym jest pęd i energia razem zatem? No bo skoro już powiedziałem o pędzie, powiedziałem o energii, to, to w ogólnej teorii względności mamy, mamy połączenie tych dwóch pojęć, bo to zrealizował Einstein i powiedział, że mamy energię i pęd. Energia mówi nam generalnie, ile mamy takiej siły napędowej, czyli ile, inaczej ile siły napędowej ma dany obiekt do zmiany danego stanu. Pęd mówi, to mówię obrazowo, to nie jest definicja. Pęd natomiast mówi nam, w jakim kierunku i jak szybko obiekt się porusza. I w tym świecie ogólnej teorii względności no nie rozdzielamy ich tak sztucznie, tylko łączymy w jedną całość. Czyli można to zobaczyć w ten sposób, że jeśli energia to takie mm, może mm, takie, no do czego by to porównać? No do takiego paliwa istnienia, no to pęd to kierunek, w którym to paliwo właśnie działa. I tak, tak to jest, tak to jest połączone. I mamy tensor energii pędu.
Czyli tensor energii pędu to taka, można powiedzieć, taki opis ilościowy wszechświata, w której zapisane jest wszystko generalnie. Ile jest energii w danym miejscu, w którą stronę płynie ta energia, jak rozkłada się ciśnienie, jak rozkładają się naprężenia. I to nie jest tylko liczba. Czyli nie wiem, jak energia kinetyczna na przykład samochodu. No to jest pełna mapa przepływu energii pędu w czasoprzestrzeni. To jest bardzo, bardzo ważny, ważny temat. Jakie są warunki w ogóle energii? Co to oznacza? Można by było sobie zadać kolejne takie pytanie. No, ogólna teoria względności pozwala na bardzo taką e, e, inną konfigurację energii, czyli na przykład ujemne energię w teorii pola. No i dlatego w fizyce wprowadza się warunki energii, czyli zasady, które po prostu pozwalają odróżnić realistyczne energie od tych, można powiedzieć, e, e, o, żeby nie użyć złego słowa, e, takie wyimaginowane energie. E, Po pierwsze, to jest oczywiście słaby warunek energii, czyli obserwator zawsze zmierzy dodatnią gęstość energii. Mamy dominujący warunek energii, czyli energia nie może płynąć szybciej niż światło. No i mamy tak zwany silny warunek energii, czyli energia i ciśnienie razem działają tak, jak grawitacja jest przyciągająca po prostu. Czyli to jest, można powiedzieć, e, można powiedzieć takie, takie połączenie. Można te, te warunki energii, te trzy, czyli słaby warunek, dominujący warunek i silny warunek energii, można traktować trochę jako regułę takiego działania e, wszechświata, ale opisowego. E, jeśli je złamiemy, no to pojawia się e, coś dziwnego i nienaturalne efekty, takie jak tunele czasoprzestrzenne czy podróże w czasie, e, jeżeli nie zachowamy właśnie mm, tych warunków energii. No a niestety niektórzy, niektórzy, niektóre osoby, które w tym obszarze działają, no, szczególnie ten silny, silny warunek energii, energii pomijają, albo ten nawet dominujący pomijają, czyli mówią, że energia, to mamy podróże w czasie, ktoś uważa, że są możliwe, to, to tam jest, tam stawia się taką tezę, że energia może płynąć szybciej niż światło, no a to jest niezgodne z dominującym warunkiem energii. Dobra, idąc dalej. Równania zachowania.
To można powiedzieć, że jest taki naprawdę ilościowy opis, czyli we wszechświecie obowiązuje generalnie zasada energia, pęd po prostu nie znikają, tylko zmieniają formę albo, albo przepływają w inne miejsce. W codzienności taki przykład, no to energia w baterii zamienia się w światło latarki. Można powiedzieć, że to jest taki, taki dość naturalny przykład i prosty. I w ogólnej teorii względności to prawo jest po prostu zapisane mocno elegancko, dużo bardziej niż tak w takim e, naszym świecie, no bo tensor energii prędu ma zawsze zerową dywergencję, czyli tłumacząc to, e, no, to co generalnie ucieknie z jednego miejsca, po prostu pojawia się w drugim. E, I, e, i tak to dobrze jest rozumieć. Co mamy z tego właśnie, co, co to generuje w takim razie? No bo coś tam powiedziałem, że to, co ucieknie z jednego miejsca, pojawia się w innym. No z tego po prostu no, generalnie z tego warunku można powiedzieć tak, że materia i energia mówi czasoprzestrzeni, jak się zakrzywiać. A zakrzywiona czasoprzestrzeń mówi materii i energii, jak się poruszać. I to jest taka najgenialniejsza myśl Einsteina, czyli dynamiczny związek dwóch stron rzeczywistości. Energia nie jest tylko czymś, co można zważyć czy zmierzyć, to po prostu jest taki e, e, coś takiego, co, e, co projektuje, czy no, projektuje czasoprzestrzeń, czyli jest takim architektem czasoprzestrzeni. E, dobra. Mm. Mm. Tutaj małe porównanie. Pęd klasycznie, energia w relatywistyce. Dobra, mm, czyli tak, energia kinetyczna, przypominam, do szkoły średniej, pierwsza klasa. Mamy tutaj energię kinetyczną. Następnie, no oczywiście masa, V to jest oczywiście prędkość. No i mamy, mamy pęd też ze szkoły średniej, pierwsza klasa, M S V. Oba, obie wielkości po prostu opisują siłę ruchu ciała, ale na różne sposoby. Energia mówi, ile pracy możemy wykonać, pęd po prostu mówi nam, w jakim kierunku i z jaką intensywnością ciało się porusza. No i w teorii względności łączy się to w jedną całość. I teraz tak, energia w relatywistyce, czyli tutaj mamy klasykę, klasyka, czyli można powiedzieć Newton, a tutaj mamy relatywistyka.
Fizyka. Dobra. I tutaj mamy taką sytuację, że energia i pęd są ściśle związane. Proszę zauważyć, że w tym wzorze i występuje energia, i występuje pęd. To E, które jest po lewej stronie w, w kwadracie, e, czyli mm, kwadrat energii, to całkowita energia ciała. P to oczywiście wartość pędu, M to jest masa spoczynkowa, co ważne, żeby tutaj się nie jakoś nie, nie zdziwić. No i C to oczywiście prędkość światła, trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. I dla ciała w spoczynku pęd jest równy zero. Jeżeli dla ciała w spoczynku pęd jest równy zero, to zobaczmy, że otrzymujemy to takie najsłynniejsze chyba równanie obecnie w fizyce współczesnej, co oznacza, że sama masa w sobie jest po prostu energią. I to jest to, jest to równanie. Ono oznacza, że energia równa się masie razy prędkość światła do kwadratu, tylko oznacza wprost, że masa, masa sama w sobie jest generalnie energią. Tak należy to do tego podchodzić. Mamy też oczywiście tensor energii pędu. Ja to zrobię w takim naprawdę prostym ujęciu, żeby tutaj nie, nie wpaść w jakieś grube tematy. Czyli Einstein generalnie potrzebował obiektu, który opisywałby wszystkie rodzaje energii i pędu jednocześnie, czyli energię, energię samą w sobie, przepływ energii, ciśnienie i naprężenie. Dlatego wprowadził tensor energii pędu. To jest ten tensor energii pędu. Ja już go używałem wcześniej, teraz go wyjaśnię. Można o nim trochę myśleć jako takiej macierzy. I to jest takie dobre, e, e, dobre, e, dobre, dobrze, ja mam tutaj błąd, e, więc sobie tutaj to wywalimy. E, tu już jest dobrze. E, energia, a tutaj będziemy mieli, słuchajcie, to jest macierz po prostu. Tu będziemy mieli przepływ pędu. Dobra, to jest taka, to jest taka sytuacja, czyli można inaczej taka sytuacja. To jest po prostu tensor energii pędu, o nim dobrze jest myśleć po prostu jako takiej macierzy, czyli na górze mamy energię, mamy przepływ pędu na dole i tutaj mamy przepływ energii, ciśnienie, naprężenie. Górny lewy róg to jest gęstość energii de facto.
Górny wiersz to jest strumień energii, czyli można powiedzieć promieniowanie. Dolny prawy blok, no to, to jest ciśnienie i naprężenia w materii. I teraz, jeżeli mielibyśmy analizować jakiś przykład, no to dla jakiegoś tam gazu w pudełku, no tensor zawiera informację o tym, po pierwsze, ile cząsteczek uderza w ścianki, czyli jakie jest ciśnienie, i druga rzecz, jaka energia cząsteczek jest zawarta, czyli jaka jest ich energia kinetyczna. Warunki energii, no to oczywiście no ten słaby warunek, dominujący i silny warunek, o czym, o czym już, o czym już mówiłem. I warto jeszcze powiedzieć o tym wzorze tutaj, go, go sobie zapisałem. Generalnie w szkole uczy się, że energia nie ginie, czyli generalnie delta E jest równe zero. Tak mówią nam w szkole, w szkole na przykład średniej. Co to też oznacza? Oznacza to, że energia może zmienić postać, czyli na przykład może być na początku kinetyczną, później ciepłą, cieplną, ale suma w sumie się zgadza. W ogólnej teorii względności to prawo jest zapisane znacznie dokładniej. To jest to samo. To jest dość trudny zapis, ale oznacza prostą zasadę. Co ucieka z jednego miejsca, pojawia się po prostu w innym. To, o czym już mówiłem wcześniej. I w ogólnej teorii względności wszystko zapisane jest po prostu w jednej macierzy. I już, i już, i już. Zostały nam jeszcze tematy związane z warunkami energii, czyli, czyli takie ograniczenia fizyczne. Ok. O tym już mówiłem, ale tutaj powiem o tym jeszcze bardziej dokładnie, bo tak sobie chyba tutaj wymyśliłem w tym drafcie, więc to, to uczynię. Więc ogólna teoria względności pozwala naprawdę matematycznie na bardzo dziwne, rozwiąza- dziwne rozwiązania, o którym już mówiłem, i wprowadza warunki energii, aby odsiać te przypadki fizycznie rozsądne, tylko od tych nierozsądnych, delikatnie mówiąc. Mm, czyli słaby warunek, czyli W E C, właśnie tutaj dopiszę W E C, to jest słaby warunek. Każdy obserwator powinien mierzyć dodatnią gęstość energii. Dominujący warunek, czyli D E C, e, mówi o tym, że strumień energii nie może być szybszy od światła. I S E C Czyli silny warunek energii, energia plus ciśnienie mają zawsze efekt grawitacyjnie przyciągający. Jaka jest interpretacja? To jest generalnie te warunki to jest, można powiedzieć, taki strażnik realizmu, a ich złamanie po prostu prowadzi do takich egzotycznych konstrukcji, czyli jak na przykład coś, co średnio może istnieć. No oczywiście przy obecnej stanie wiedzy, czyli stabilne tunele czasoprzestrzenne, które są teoretycznie możliwe, ale praktycznie, praktycznie, praktycznie niemożliwe do, do zrealizowania, oczywiście przy obecnej wiedzy i technologii. No i ostatni, ostatni obszar, czyli energia i dynamika czasoprzestrzeni. Przedostatni, bo jeszcze energia pola grawitacyjnego, chciałem o tym powiedzieć, czyli o subtelności małej. Czyli najważniejsza idea jest taka, energia determinuje geometrię, czyli jeśli w danym miejscu wszechświata po prostu mamy dużo energii, czyli na przykład w gwieździe neutronowej, no to czasoprzestrzeń zakrzywia się bardzo, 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 bardzo mocno. Jeśli energia jest rozłożona jedno, jednorodnie, czyli jak na przykład mieliśmy do czynienia we wczesnym wszechświecie, no to powstaje taki kosmologiczny model F R W z równomiernym po prostu rozszerzaniem. Jeśli natomiast energia ma egzotyczne własności, jakieś ujemne ciśnienie, tak jak założenie w ciemnej energii, o czym jeszcze będę mówił, no to ta dynamika czasoprzestrzeni po prostu może prowadzić do przyspieszonej ekspansji. Co to pokazuje? No pokazuje nam to, że czasoprzestrzeń nie jest taką, e, jakby nie jest czymś, co, co nie ma wpływu na nic innego. Po prostu to jest, to jest uczestnik, e, e, i w, e, który ma wpływ na, na całość, na całość wszechświata. Co ważne, energia pola grawitacyjnego to jest mała subtelność, no bo w klasycznej fizyce pole, pole grawitacyjne też ma energię, ale w, w ogólnej teorii względności jest po prostu inaczej. Nie istnieje dobrze taki zdefiniowany tensor energii pędu pola grawitacyjnego. Można opisać po prostu energię fal grawitacyjnych, ale no, energia grawitacji jest zawsze nielokalna i trudna, trudna do uchwycenia. I to jest taka pierwotna, fundamentalna różnica pomiędzy ogólną teorią względności a teoriami e, e, klasycznymi. Dobra, małe podsumowanie. Tensor energii pędu to taki pełny opis zawartości wszechświata, czyli energii pędu, ciśnienia i przepływów. Warunki energii oczywiście ograniczają go do realistycznych przypadków. Co dalej? No, prawo zachowania gwarantuje, że energia i pęd nie znikają, tylko mogą wymieniać się z geometrią. Przechodząc już do geometrii, ona jest sama w sobie aktywna, czyli tylko, nie tylko opisuje po prostu przestrzeń, ale reaguje na energię i kształtuje dynamikę materii.
No i energia, to, co jeszcze ważne do zapamiętania, to jest to, że energia pola grawitacyjnego jest po prostu subtelna. Subtelność polega na tym, że nie da się jej po prostu lokalnie jakoś tam zdefiniować. Stanowi to jedną po prostu z największych, można powiedzieć, nie fizycznych, a filozoficznych różnic pomiędzy ogólną teorią względności a tą fizyką klasyczną, newtonowską, znaną ze szkoły średniej. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Jeżeli będą jakieś pytania, czy są jakieś pytania związane z tym obszarem, zapraszam do umieszczenia ich w komentarzu. Dzięki za dzisiaj, zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć.